Tup, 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 tup. Gadający świstak. Storytelling i feeling. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami bardzo prostym trikiem, który sprawi, że Wasze opowieści będą o wiele bardziej kolorowe, atrakcyjne, soczyste i smakowite ze względu na przedstawienie świata. O co chodzi? Jak sama nazwa storytelling wskazuje, składa się ona ze story, czyli opowieści, którą mamy do przekazania, oraz tellingu, czyli tego, w jaki sposób ją przekazujemy. Ale pomiędzy tym wszystkim jest jeszcze coś takiego jak atmosfera świata, o którym opowiadamy. Nieważne, czy jest to western, czy jest to horror, czy jest to baśń, czy jest to opowieść związana z naszym życiem sąsiedzkim na przykład. Każdy z tych obszarów ma swoje własne pole skojarzeń i to poczucie, feeling właśnie tego świata, to jest coś, co każdy z nas już w sobie ma w jakikolwiek sposób. Bo pomyślcie, jesteście osobami, które mają prawdopodobnie więcej niż 10 lat, więc w swoim życiu spotkaliście się na pewno z czymś takim jak horror. Jeśli nie widzieliście żadnego, to na pewno spotkaliście się z pojęciem horroru i on z czymś Wam się kojarzy. Nieważne, czy są to pajęczyny, duchy, wilkołaki, nawiedzone domy, czy inne skojarzenia, one już tam są. I możecie z tych skojarzeń bardzo, ale to bardzo swobodnie skorzystać. Nikt Wam tego nie zabroni. I gdybyśmy rozpatrywali inne krainy, na przykład westernową, ona też będzie miała swoje pole skojarzeń. Szpiegostwo też ma swoje pole skojarzeń. Baśń też ma swoje pole skojarzeń. Musimy tylko pamiętać o tym, że to już jest. Bo częstokroć, kiedy opowiadamy, kiedy musimy opowiedzieć jakąś historię od tak, albo nawet się przygotować, zostajemy na samym story. Dajemy suche fakty, ale suche fakty z odrobiną przyprawy świata, który jest dookoła, są o wiele bardziej atrakcyjne. W jaki sposób wyławiać takie momenty? W jaki sposób wyławiać takie skojarzenia? Wbrew pozorom metoda jest bardzo prosta. Zacznijmy od tego, w jaki sposób my odbieramy świat. Po pierwsze, odbieramy go wzrokiem, słuchem, węchem, smakiem oraz dotykiem, czyli wszystkimi zmysłami. Tak samo możemy rozbić nasze krainy wyobraźni na te 5 zmysłów. Pomyślcie sobie, jak smakuje western? Czy smakuje whisky w salonie? Czy smakuje mięsem jaszczurki, które je się przy ognisku? Czy smakuje fajką pokoju? To są wszystko skojarzenia z tamtego świata związane ze zmysłem smaku. Tak samo możemy rozważyć na przykład zmysł słuchu. Jakie dźwięki kojarzą Wam się z wymienionym wcześniej westernem? Czy będzie to grupa Indian pędząca na koniach w naszą stronę? Czy będzie to cisza wyczekiwania pomiędzy dwoma pojedynkującymi się akurat kowbojami? To wszystko też mamy w naszych głowach i to wszystko mieści się w kategoriach zmysłowych. I to jest bardzo, ale to bardzo prosty sposób na zbudowanie bardzo konkretnego świata, bo wszyscy rozumiemy, czym są zmysły i wszyscy potrafimy dopasować pewne schematy, które mamy w głowie, do pewnych odczuć, które wynikają z tego, że jesteśmy ludźmi i zmysły to jest nasze narzędzie poznawcze. I kiedy będziemy takie delikatne sugestie wrzucać w nasze opowieści, wtedy świat, który konstruujemy, będzie o wiele smaczniejszy, o wiele pełniejszy. I nawet jeśli nie damy naszym słuchaczom całego obrazu, on i tak z tego, co już wie, bo pamiętajcie, on też to ma w głowach, będzie mógł skonstruować sobie całą resztę, o której akurat nie opowiedzieliśmy. I dzięki temu będziemy lepszymi opowiadaczami. Takie podejście może przydać się nam w jeszcze jednej kwestii. Chciałbym Wam ją zostawić jako ćwiczenie. Wybierzmy sobie jakąś bardzo prostą bajkę, na przykład Trzy świnki, Śpiącą królewnę albo Czerwonego kapturka. Weźmy opowieść, która w niej jest i przenieśmy ją w zupełnie inne warunki. Na przykład, co by było, gdyby Czerwony Kapturek dział się w kosmosie? Mamy story, którym jest nasz, powiedzmy, czerwony kapturek, ale jaki będzie feeling? Jakie elementy, które już znamy, kojarzenia ze sferą kosmiczną, jakie one będą i w jaki sposób będzie można je przyłożyć do historii o Czerwonym Kapturku. Spróbujcie. Zobaczycie, że bardzo łatwo będzie Wam opowiadać samą historię, jeśli osadzicie ją w świecie, który macie. I jeszcze jedno, na koniec. Oczywiście, kiedy opowiadamy o jakiejś baśniowej krainie, nikt nie zabroni nam korzystać z pola skojarzeń, jakim jest horror czy western. Generalnie, jeśli przejdziemy przez takie odkrywanie nastrojów opowieści, przejdziemy przez poszukiwanie tego feelingu, który i tak mamy w głowie, to jedno pole będzie mogło częstokroć korzystać i zapożyczać z drugiego. I dzięki temu my będziemy jeszcze lepszymi opowiadaczami. Spróbujcie, bawcie się dobrze i do następnego. Cześć!